Obudził się nagle, jakby ktoś wyrwał go ze snu, który nie miał końca. Najpierw poczuł ciężar własnego ciała, jakby był z kamienia, zbyt ciężki, żeby się podnieść. Otworzył oczy i zobaczył sufit. Biały, obdrapany, popękany. Neonowe światła zamigotały, wydając cichy trzask, po czym jedno z nich zgasło. Leżał na szpitalnym łóżku. Metalowe barierki, cienki materac, biała pościel o lekko żółtym odcieniu. Ale wokół panowała cisza. Nie było żadnych odgłosów, żadnego szumu aparatury, żadnych kroków, żadnych głosów pielęgniarek. Spróbował usiąść. Udało się, choć mięśnie drżały. Spojrzał w bok, sala była pusta. Kilka innych łóżek stało równiutko ustawionych, jakby czekały na pacjentów, ale wszystkie były puste. Halo? Jego głos odbił się od ścian, zbyt głośno, zbyt pusto. Jest tu ktoś? Odpowiedziała mu cisza. Podniósł się z łóżka. Na nogach miał tylko cienkie szpitalne spodnie, bose stopy dotknęły zimnej podłogi. W korytarzu paliło się kilka świateł, ale większość mrugała lub była zgaszona. Szpital wyglądał, jakby ktoś go opuścił w pośpiechu. Ruszył przed siebie. Korytarz ciągnął się nienaturalnie długo. Miał wrażenie, że jego kroki brzmią zbyt głośno, jakby ściany chłonęły każdy dźwięk i oddawały go z opóźnieniem. Nagle usłyszał coś. Daleko, na końcu korytarza, stukot. Delikatny, rytmiczny, jakby ktoś uderzał czymś metalowym o posadzkę. Zatrzymał się. Serce przyspieszyło. Halo? Zawołał ponownie, tym razem ciszej, jakby bał się odpowiedzi. Stukot ucichł. Zrobił krok do przodu, potem kolejny. Po chwili dostrzegł coś w ciemności, drzwi uchylone na oścież. Słabe światło sączyło się z wnętrza. Pchnął je i zajrzał do środka. To był gabinet lekarski. Biurko, krzesło, przewrócone szafki z dokumentami. Na ziemi walały się karty pacjentów, część z nich była poszarpana. Podniósł jedną z nich, pismo było nieczytelne, zamarzane, jakby ktoś pisał w pośpiechu. W rogu widniała data sprzed kilku dni. Za plecami znów rozległ się dźwięk. Tym razem wyraźniejszy, ciężki oddech. Odwrócił się gwałtownie, ale korytarz był pusty. Chciał wyjść, ale zauważył coś jeszcze. Na ścianie, tuż obok drzwi, ktoś napisał coś wielkimi literami, czerwonym markerem: nie zatrzymuj się w ciemności. Serce zabiło mocniej. Wyszedł na korytarz, rozglądając się nerwowo. Ciemność zdawała się gęstnieć, jakby wypełzała z końca korytarza. Światła migotały coraz częściej. Ruszył szybciej, a potem niemal pobiegł. W oddali dostrzegł windę, drzwi były otwarte, światło w środku paliło się jasno.
Gdy dotarł bliżej, zobaczył, że przycisk wzywający windę migał na czerwono, jakby ktoś dopiero co z niej wysiadł. Wszedł do środka. Winda była mała, klaustrofobiczna. Drzwi zamknęły się z przeciągłym zgrzytem. Na panelu widniały przyciski od 2 do 5. Bez zastanowienia wcisnął 0, licząc, że to wyjście. Winda ruszyła. Najpierw powoli, potem szybciej. Ale zamiast jechać w górę, zaczęła zjeżdżać w dół. Cyfry zmieniały się 1, 2 i dalej, chociaż nie było przycisku z takim numerem. Na panelu zapaliła się nowa liczba, 3. Potem 4. Co do, wyszeptał, naciskając przycisk stop, ale ten nie reagował. Światła w windzie zaczęły przygasać. Silnik jęczał coraz głośniej, aż w końcu winda zatrzymała się z hukiem. Drzwi otworzyły się powoli, odsłaniając korytarz pogrążony w kompletnych ciemnościach. Tym razem nie było żadnego światła. Tylko cisza. I czyjś szept. Już jesteś. Nie chciał wysiadać. Całe ciało podpowiadało mu, że cokolwiek kryje się w ciemnościach korytarza, nie powinien tego oglądać. Ale winda nie ruszała. Panel był martwy, guziki nie reagowały. Czuł, jakby cała energia została wyssana z urządzenia. Stał chwilę bez ruchu, nasłuchując. Szept powtórzył się, tym razem bliżej. Już jesteś, zrobiło mu się zimno. Skóra pokryła się gęsią skórką, a oddech przyspieszył. Cofnął się pod ścianę windy, jakby metalowe ściany mogły go ochronić. Mimo to nogi same ruszyły w przód. Ciemność za drzwiami wydawała się gęsta jak dym, ale kiedy przekroczył próg, okazało się, że potrafi widzieć. Korytarz był oświetlony jakimś słabym, nienaturalnym blaskiem, nie wiadomo skąd. Ściany były inne niż na wyższych piętrach. Tynk odpadał, pod spodem widać było gołe cegły. Na podłodze stare płytki, popękane, niektóre zalane wodą. Pachniało stęchlizną i metalem. Z tyłu rozległ się dźwięk. Drzwi windy zamknęły się same. Usłyszał, jak mechanizm objeżdża w górę. Został uwięziony. Do cholery, wymknęło mu się szeptem. Ruszył przed siebie. Korytarz był długi i kręty. Raz po raz słyszał kapanie wody, echo własnych kroków, a czasem coś jeszcze. Cichy szelest, jakby ktoś sunął po podłodze. W końcu dostrzegł drzwi. Stare, metalowe, z małym okienkiem. Pchnął je. Za drzwiami była ogromna sala. Coś w rodzaju dawnej sali operacyjnej albo magazynu. Pośrodku stały stoły, na nich przykryte białymi prześcieradłami sylwetki. Podszedł powoli do jednego z nich. Dłonie mu drżały, ale i tak uchylił materiał. Pod prześcieradłem leżał manekin.
Taki, jakiego używa się do ćwiczeń. Resuscytacji, bez twarzy, z pustymi oczodołami. Ale jego klatka piersiowa unosiła się i opadała. Jakby oddychał. Cofnął się gwałtownie. Rozejrzał się po sali, wszystkie przykryte sylwetki poruszały się lekko, jakby coś żyło pod materiałem. A potem usłyszał dźwięk. Wysokie, skrzypiące przeciągnięcie metalu po podłodze. Drzwi za jego plecami zatrzasnęły się z hukiem. Coś weszło do sali. Widział tylko cień, wysoki, chudy, nienaturalnie zgięty. Kroki były powolne, przeciągłe. Istota ciągnęła za sobą coś metalowego, może narzędzie chirurgiczne, może coś innego. Zamknął usta dłonią, starając się nie oddychać głośno. Przykucnął za jednym ze stołów, ale czuł, że istota go wyczuwa. Jej ruchy były chaotyczne, a jednak zmierzały w jego stronę. Nagle ciszę przeciął dźwięk alarm. Czerwone światło zamigało na ścianie, a syrena zawyła. Cienie w sali poruszyły się gwałtownie, wszystkie przykryte sylwetki zaczęły się podnosić. Chwycił metalowy stolik i przewrócił go, biegnąc w stronę przeciwległych drzwi. Pchnął je z całej siły, otworzyły się, a on wpadł do ciemnego korytarza. Syrena nagle ucichła. Zgasło czerwone światło. Została tylko cisza. Rozejrzał się, korytarz prowadził do kolejnych drzwi, tym razem oznaczonych tabliczką Oddział izolacji, wstęp wzbroniony. Przez chwilę wahał się, ale za plecami znów usłyszał ten sam metaliczny dźwięk, zbliżający się powoli. Nie miał wyboru. Pchnął drzwi i wszedł do środka. Oddział wyglądał inaczej. Wszystko było czystsze, jakby nienaruszone przez czas. Łóżka stały równo, a na nich leżeli pacjenci. Ale nie ruszali się. Zbliżył się do pierwszego łóżka. Starszy mężczyzna leżał z zamkniętymi oczami. Oddychał płytko, jakby spał. Na nadgarstku miał bransoletkę z numerem. Przy następnym łóżku kobieta. Potem dziecko. Wszyscy wyglądali, jakby spali głębokim snem. Wtedy zobaczył coś na ścianie. Wielki napis, wyryty ostrym narzędziem, on żywi się ciszą. Serce podskoczyło mu do gardła. Cofnął się i nagle jedno z dzieci otworzyło oczy. Czarne, bez źrenic. A potem wszystkie sylwetki na łóżkach zaczęły podnosić głowy w tym samym momencie. Spojrzały na niego. I razem, równocześnie, powiedziały tym samym głosem: już jesteś. Nie mógł się ruszyć. Wszystkie spojrzenia, kilkanaście, może kilkadziesiąt par czarnych oczu, były wajt w niego. Nagle poczuł, jak powietrze staje się gęstsze, cięższe, trudniejsze do wciągnięcia. To sen, wyszeptał, jakby próbował przekonać samego siebie. Muszę się obudzić. Ale nie budził się.
Pacjenci leżeli dalej, nie wstając, tylko unosząc głowy. Ich usta były zamknięte, a jednak głos wypełniał całą salę, jakby wydobywał się ze ścian. Już jesteś, już jesteś, już jesteś.